We wtorek ósmego czerwca w Biskupieckim Domu Kultury na scenie zaprezentowali się dobrze znani i lubiani stand-uperzy Szymon Baraniecki, Wiolka Walaszczyk i Rafał Rutkowski, którzy zgromadzonej widowni zapewnili oryginalne, pikantne i przede wszystkim zabawne show. W piątek jedenastego czerwca podpisana została umowa na budowę dróg w ciągu ulic Żelaznej, Żytniej i Tartacznej. Dzięki tej inwestycji powstanie tu nowa nawierzchnia, chodniki i ścieżka rowerowa. Przebudowana zostanie kanalizacja deszczowa, sieć wodno-kanalizacyjna i oświetleniowa oraz wykonane zostanie oznakowanie poziome i pionowe. Koszt całej inwestycji to prawie cztery miliony czterysta tysięcy złotych, z czego dwa miliony sześćset tysięcy pochodzi z dofinansowania pozyskanego z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Nową drogę zyska również Biesowo. Dotychczasową żwirową nawierzchnię zastąpi utwardzona droga. Pojawią się tu również nowe chodniki, ścieżka rowerowa, nasadzenia, nowe oznakowania oraz oświetlenie. Wartość zadania to ponad siedemset siedemnaście tysięcy złotych, z czego ponad czterysta trzydzieści tysięcy pochodzi ze środków zewnętrznych. W miniony piątek w Biskupieckim Domu Kultury odbyła się sesja absolutoryjna Rady Miejskiej. W trakcie sesji burmistrz Kamil Kozłowski przedstawił radnym raport o stanie gminy za rok dwa tysiące dwudziesty. Raport zawierał analizę różnych obszarów tematycznych, takich jak na przykład oświata, działalność kulturalna gminy czy inwestycje. Jak wynika ze sporządzonego dokumentu, mimo trudnej sytuacji w Polsce spowodowanej pandemią koronawirusa, gminie udało się skutecznie realizować postawione cele.
Ten rok no, nie był łatwy dla nas wszystkich. Trudne warunki, trudne możliwości, jednak co cieszy, to faktycznie większość tych, tych rzeczy, które sobie planowaliśmy, tych działań, zadań, inwestycji staraliśmy się zrealizować. Niektóre być może są lekko przesunięte w czasie, ale to w ogóle, że tak powiem, nie jest problem dla nas ani dla wykonawców, ze względu na to, że jednak ze względu na COVID mogli sobie przesunąć ten, ten, ten termin. Dla mnie najważniejsze było to, że żadna inwestycja nie była zagrożona, jeżeli chodzi o realizację. Remont dworca i stadionu, i placów zabaw, i też zagospodarowanie jeziora Kraks, i też oczywiście inwestycje w sołectwach, tereny zieleni, place zabaw w sołectwach, tereny rekreacyjne. Tego naprawdę jest bardzo dużo i w mieście, i w sołectwach, i, i tutaj naprawdę też i ukłon w stronę sołtysów i rad sołeckich, że Starali się naprawdę realizować te założenia, które, które sobie gdzieś tam zaplanowali i pokazał ten rok, że naprawdę można liczyć na tych ludzi i z czystym sumieniem można powiedzieć, że udało się im zarządzać w taki sposób właściwy, żeby zadowoleni byli przede wszystkim mieszkańcy.
W trakcie sesji radni jednogłośnie zagłosowali za udzieleniem burmistrzowi Biskupca wotum zaufania. Następnie Rada Miejska zatwierdziła sprawozdanie finansowe wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Biskupiec za rok dwa tysiące dwudziesty, które uzyskało również pozytywną opinię Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej oraz Regionalnej Izby Obrachunkowej. Później drogą głosowania Rada Miejska udzieliła burmistrzowi absolutorium. Za jego udzieleniem zagłosowało wszystkich piętnastu radnych.
Z jednej strony mnie cieszy, że było jednogłośne udzielenie absolutorium dla burmistrza i wotum zaufania, ale to jest kredyt, który wiąże się też z pracą na, w kolejnych latach, w kolejnych miesiącach, w kolejnych realizacjach właśnie tych założeń, które sobie gdzieś tam nakreśliliśmy. Ale tutaj słowa się należą też podziękowania przede wszystkim radnym, sołtysom, kierownikom, pracownikom urzędu, dyrektorom jednostek podległych, gdzie w tym ciężkim czasie, przy tych dużych obostrzeniach naprawdę pokazali, że mogą się zmobilizować, mogą pracować na rzecz mieszkańców gminy, sołectw i realizować w trudnych warunkach zadania i działania, których się podjęli. Tak naprawdę jestem naprawdę im bardzo wdzięczny, ale to pokazuje, że też nasze miasto i nasze sołectwo, nasza gmina idzie w odpowiednim kierunku, jeżeli chodzi o rozwój i przede wszystkim nie boimy się tej pracy, nie boimy się pracy w ciężkich warunkach.
Raport o stanie gminy za rok dwa tysiące dwudziesty można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka biskupiec kropka p l. W miniony weekend Biskupiec zamienił się w taneczną stolicę Polski. W sobotę i niedzielę w Biskupieckim Domu Kultury odbył się ogólnopolski turniej tańca Thousand Lakes Dance Cup. Udział w turnieju wzięło ponad siedmiuset uczestników z niemal każdego zakątka kraju. Tancerze zmierzyli się w kategoriach hip-hop showcase, dancehall, jazz, modern i formy tańca współczesnego, zarówno solistycznie, w duetach, jak i w formacjach. Wszystkie style podzielone były na kategorie wiekowe do jedenastu lat, od dwunastu do piętnastu lat oraz szesnaście plus. Ich występy można było obserwować na żywo w internecie. Popisy taneczne oceniali najlepsi tancerze z Polski Martyna Kapral, Ola Frydrych i Patryk Zamojski. Na najlepszych czekały puchary i nagrody rzeczowe. Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom turnieju i przede wszystkim zwycięzcom. Miniony weekend stał również pod znakiem zmagań szachowych. Na hali widowiskowej w Biskupcu odbyły się drużynowe Mistrzostwa Województwa Warmińsko-Mazurskiego Seniorów w szachach. Było to już kolejne spotkanie, bowiem rywalizacja szachistów rozpoczęła się już trzydziestego maja. Do tak zwanej Ligi Seniorów przystąpiły cztery drużyny w sześcioosobowych składach. Zawody przeprowadzono systemem kołowym, mecz i rewanż przy tempie gry dziewięćdziesiąt minut plus trzydzieści sekund na każde posunięcie.
Każda pojedyncza partia trwała około cztery godziny. Zwycięzcą trzydniowych zmagań została drużyna U K S trzydzieści Olsztyn. Tuż za nią kolejno uplasowały się U K S Debiut Dziesiątka Olsztyn, L Z S C K T I S Biskupiec oraz L Z S Ostródzianka Ostróda. Korzystając z okazji, rozdano również puchary i nagrody za mistrzostwa klubu L Z S C K T I S Biskupiec w szachach szybkich i błyskawicznych, które rozgrywane były online w kwietniu i w maju. Burmistrz Biskupca oraz Centrum Kultury, Turystyki i Sportu zapraszają do strefy kibica. W Amfiteatrze Miejskim można wspólnie oglądać mecze fazy grupowej piłkarskiej reprezentacji Polski. Potyczkę ze Słowacją mamy za sobą, dlatego teraz zapraszamy do wspólnego oglądania kolejnych zmagań. dziewiętnastego czerwca zapraszamy na mecz z Hiszpanią, zaś dwudziestego trzeciego czerwca na spotkanie ze Szwecją. Przypominamy, że wydarzenia odbędą się z zachowaniem bezpieczeństwa i reżimu sanitarnego. Liczba miejsc jest ograniczona, a wstęp na strefę kibica jest darmowy. Zapraszamy do wspólnego przeżywania piłkarskich emocji. Burmistrz Biskupca oraz Centrum Kultury, Turystyki i Sportu zapraszają na Biskupiecki Kabareton. W sobotę dwudziestego szóstego czerwca o godzinie osiemnastej w Amfiteatrze Miejskim wystąpią kabarety Jurki, Otto oraz Dno. Bilety w cenie sześćdziesięciu złotych można nabyć w Biskupieckiej Informacji Turystycznej. Wydarzenie odbędzie się z zachowaniem bezpieczeństwa i reżimu sanitarnego. Liczba miejsc jest ograniczona.